Siemanko, z tej strony Kapi. Co byście powiedzieli na taki króciutki filmik o... Znaczy nie o, tylko na grze Timberman. Jak widzicie, już mam kilka postaci y, odblokowanych. Ym, zobaczymy. O, zobacz. O, to już, to już mam na serio odblokowane. To sobie może tą postacią zagramy, bo nie grałem nigdy tą postacią. Oczywiście na samym początku zginęłem, bo dawno w tą grę nie grałem. Ym, jakbyście mogli zauważyć, bardzo y, była długa przerwa na moim kanale, gdzie nie nagrywałem albo nagrywałem telefonem, bo zepsuł mi się komputer i był w naprawie długo i nie mogłem dla was nagrywać. Nie mogłem grać w gry i trenować swoje kciuki. Sorry, że się nie odzywam, ale próbuję wbić rekord, który jest bardzo ważny do zostania mistrzem tej gry. Jeśli słychać jakieś, widzicie, to jest mój rekord trzysta sześćdziesiąt cztery, to i tak dość długo, długo, e, dużo. A może zagramy sobie na, na kurna mać, na e, co się stało? E, na multiplayerze. Zobaczymy, czy możemy. Multiplayer. I gramy. A kurde, to ja gram na ten, na dwa, ten quick play. Tak. Szukamy jakichś gierek. E, są z nami, e, znaczy jest z nami jakiś tam koleś, jak on się nazywa, Jasol i Not Ready M P. Ja jestem już um, gotowy, ready, Not Ready M T. Czyli taki zagadkowy. Jeśli znajdą się jacyś, to do was powrócę. Dobra, gramy. Udało mi się znaleźć kogoś, ale yy, bo musiałem yy, odpouzować, więc yy, od razu zginęłem. Oczywiście yy, fajnie wygrałem. Dziękuję za wygraną. On zginął bardzo szybciutko. Znowu wygrałem, super. Rematch jest. Oczywiście. Select. Connect run trzy, dwa, jeden, start! <laughs> To jest banalne.
Coś nie chce grać ten koleś. Bo jestem dla niego dla dobry. O, dobra, że jednak zechciał. Jeden, biegniemy, panie, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Uda nam się, czy nie uda? Kurde, zginęłem. G G, good game. No! Jak on przedtem przegrywał, to ja teraz przegrywam. Zarobiście. Przynajmniej jest sprawiedliwie. Trochę on, trochę ja. Jej! Netting. trzy, dwa, jeden, start! Kurde. Yeah, rematch, rematch, yeah. Chodź do mnie, chodź do mnie. O, gra sobie panią jakąś. Gramy sobie trochę chwilę i kończymy ten odcinek, żeby mi się wieki nie, nie, ten nie wpuszczał na YouTube'a. Kurde, on koksi. Teraz on koksi, przy tym ja koksiłem. Czy ona koksi? Już nie wiem, kto to jest, dobra. E, I czy to jest, będzie rematch, czy to jest ostatnia runda? Mam nadzieję, że tak, bo to ostatnia runda, runda piąta, chyba ostatnia, nie wiem. Chcę jak najszybciej skończyć ten odcinek, bo będę wrzucać dużo filmików, ale... Dobra, fajnie. E, ja już nie chcę grać. No, dziękuję za, wam za wszystkie łapki w górę pod y, wszystkimi moimi filmami. Dziękuję wam za duże wyświetlenia. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.